Siema. W dzisiejszym filmiku zrobimy unboxing Dedis Uniwersalny Żołnierz. Dawno nie było unboxingów płyt, w sumie nie robiłem. Tu mamy cenę 24,99, chyba ostatni taki większy unboxing płyt to była chyba PAW, Fala. Tak, to był ostatni. Także tutaj mamy Dedisa. I dobra, otwieramy. I sobie pogadamy o Dedisie. Zobaczyłem płytę, stwierdziłem, że chcę ją kupić. Bo w sumie nie miałem dzisiaj zamiaru kupować płyt, będąc na mieście. Ale jak już była, to stwierdziłem, why not? Uniwersalny żołnierz Dedis. Płyta wydana w Jewel Boxie. Czy tam jest Super Jewel Box, nie pamiętam, nie wiem, czy to gdzieś będzie pisało. Ale cóż, takie słowo o Dedisie samym. Przez to, że Step, czyli wytwórnia Dedisa, poszła w taki typowo rap teraz, ostatnie lata uliczny, gdzieś mocno tak i tak naprawdę dla mnie to jest wszystko jedno to samo, to może być dla niektórych przykre. Tak dla mnie Dedis jest takim chyba właśnie ewenementem z całej tej puli, dlatego właśnie mamy Dedisa. Wcześniej miałem sobie kupować wyszczekanego, aczkolwiek nie było okazji. Teraz właśnie mamy Uniwersalny Żołnierz, czyli płyta druga. Dobra. Płyta sama. O, tu pisze. Tak, to jest Super Jewel Box. Czyli tu pisze Jewel. Tak, Jewel. Dobra. I to właśnie, zobaczymy, co jest w książeczce, ale tu chyba będą tylko albo teksty, albo jakieś pozdrowienia. A, takie składane pozdrowienia, tak. Mamy Dedisa, mamy uniwersalny żołnierz. A, to jakieś pozdrowienia, czyli no, jakieś takie słowo Dedisa z tyłu też jest. No tutaj okładka, tutaj kredyty, medaliki, tutaj zdjęcie Dedisa w studiu. No, sama płyta jakoś nigdy nie byłem nią jakoś bardzo mocno zainteresowany. Znaczy, że ostatnie moje lata zainteresowania rapem trochę minęły. Takiej naprawdę tego fanatyzmu do rapu, tak. Ta płyta rzeczywiście mnie zaskoczyła pozytywnie. Fajna, taka przyjemna. Właśnie taka różność Dedisa od reszty aktualnego stepu. Od takich ziomków jak Intruz, jak Da Vinci, jak teraz jeszcze jest taki Vinci, a Epis Dym. Ogólnie wszyscy brzmią mniej więcej tak samo, tylko Dedis się trochę różni. Tu mam jeszcze listę utworów. Z takich, co mi się najbardziej podobały, to chyba Palmy na pewno i bodajże Wyjście. Takie najlepsze dwa dla mnie przynajmniej. Że spoko. No dobra, to byłoby chyba tyle.
Trzymajcie się, siema.